Ala, oprowadzisz dziadków po swojej siłowni?
Tak. Tutaj jest guma po to, żeby robić o takie coś.
I co, ćwiczysz brzuszki wtedy, jak ćwiczysz brzuszki?
Tak. To jest też na brzuch.
Jakie jest kolejne ćwiczenie?
Kolejne ćwiczenie są ciężarki.
Mhm. Oho, ho. I jakie jest kolejne? <laughs> No, jesteś silna. Jakie jest kolejne ćwiczenie? Pokaż mamie.
Kolejne to jest e, poziomka.
Tu będziesz ćwiczyć poziomkę.
Tak.
Ile wytrzymasz? Raz, dwa, trzy, dziesięć sekund.
Dziesięć.
A, dziesięć sekund, ale teraz tak pokazowo, tak?
Tak. Tak.
No, pokaż kolejne ćwiczenie. Wszystko jest uporządkowane, super.
Kolejne. Kolejne ćwiczenie to jest o tutaj takie, o, nie wiem jak to się nazywa, ale to jest ćwiczenie o takie.
O, mięśnie rąk. Bicepsik, tak?
Tak.
I jeszcze coś można tu zrobić?
Jeszcze jest tutaj.
O, super.
I tutaj są brzuszki.
Mhm.
Tutaj jest stanie na rękę w pompce.
Pompujesz?
Tak. A tu jest salto.
Uhuhu. To pięknie. I to już wszystko?
Jeszcze, a tutaj jest do ubrań. Na razie nie ma ubrań. A tutaj jest do odpoczynku.
Do odpoczynku.
Tu jest, tu jest woda.
<laughs> Woda jest tam. Woda jest tam na stoliku.
Nie. Tutaj jest woda.
A tam był, a no tak, przy miejscu na odpoczynek powinna być woda. Rzeczywiście, słusznie. To jak się odpoczywa?
A tu nie ma stoliczka.
I co się robi?
I, i pije się wodę.
Pije się wodę, tak?
I jeszcze tu jest, i jeszcze tu jest ręcznik.
No to trzeba się napić.
Miał być.
A będzie jeszcze ręcznik, tak?
Tak, będzie.
Jak się upocisz, no to co?
Tak.
Już zaczynasz trening?
Mhm.
A kiedy przyprowadzisz swojego pierwszego kursanta?
A za chwilkę.
A kto będzie twoim pierwszym kursantem?
Mój brat.
Twój brat! No to piąteczka.